Cześć, to Filozof Inwestor. Dzisiaj będzie o pięciu największych błędach początkujących inwestorów. Część z nich sam popełniłem. Tak więc zapraszam, jeśli nie chcesz popełniać błędów i nie chcesz się uczyć na swoich błędach, ucz się na moich. Zanim przejdziemy do dzisiejszego odcinka, mam do Ciebie prośbę. Zostaw lajka, subskrypcję, daj, dodaj jakiś komentarz, żeby ten film doszedł do szerszej publiczności. Tak więc pierwszym błędem, który sam popełniłem, to jest inwestowanie bez planu. Czyli to jest zero planu, zero ża- żadnej strategii, żadnej analizy, tak zwane FOMO, czyli Fear of Missing Out, czyli jeśli coś rośnie, ja się obawiam, że ja nie zdążę wsiąść do pociągu i że te zyski mi odjadą i kupno akcji na, na bazie emocji, nie na bazie analizy spółki. No taki po prostu to jest zwykły hazard. Nie ma tutaj żadnej strategii i to wydaje mi się, że to jest największy błąd. To wynika z takiego bycia początkującym, który jeszcze nie wie tak naprawdę, z czym to się je, o co tu tak naprawdę chodzi. I warto sobie wtedy zadać pytanie na samym początku, dlaczego kupujesz daną akcję? Dlaczego? Jeśli odpowiedź brzmi, bo inni kupują, albo bo ktoś napisał, albo gdzieś usłyszeliśmy na YouTubie, że to trzeba kupić, że to na pewno będzie z zyskiem, że to jest okazja, to jeśli taką odpowiedź udzieliłeś, udzieliłaś na to pytanie, to znaczy, że to nie jest dobry powód do kupna spółki. Taki prawdziwy inwestor zawsze ma plan, ma swoją strategię, względem której działa, ma wyznaczone wytyczne, dlaczego kupuje daną spółkę i to jest bardzo przydatne, bo w samym momencie wyjścia ze spółki, obserwując to, jak dana spółka się zachowuje i czy spełnia warunki, które sobie zadaliśmy na samym początku, czyli na przykład ja kupuję tą spółkę, bo ona będzie miała w najbliższych, powiedzmy, czterech latach wzrost dwucyfrowy przychodów, tak? Czy powiedzmy tam dwanaście procent, czy tam piętnaście procent, ustalmy sobie takie coś. No i teraz za rok patrzymy, czy dana spółka nadal to spełnia. Jeśli to spełnia, to znaczy, że spełnia nasze warunki i podtrzymujemy tą spółkę. No i tak kolejny rok, kolejny rok. Możemy sobie zmienić nie na rok, może być to kwartał. Oczywiście dwuprocentowy wzrost przychodów w kwartale, no to to jest, to jest mega szybko. Ale to tak dla przykładu.
I wtedy jesteśmy w stanie stwierdzić, kiedy z danej spółki możemy wyjść. Także to też pomaga i w wejściu w daną spółkę, i w wyjściu z danej spółki. Także tutaj pierwszy błąd takiego początkującego inwestora to jest brak strategii, brak planu, poleganie na innych. To jest taki pierwszy kardynalny błąd, który sam też popełniłem na samym początku. Drugi błąd, który też popełniłem, to jest ignorowanie ryzyka. Czyli na przykład wchodzimy w spółkę, nie przeanalizowaliśmy jej fundamentalnie, no myślimy, o, wpłaciłem tam powiedzmy tysiąc złotych. Wystarczy, że ten tysiąc złotych tam poleży miesiąc, zarobię pieniądze, będę mógł sprzedać. Prosta strategia, pewny wynik. No w końcu na akcjach się zarabia. No ale to jest czysta ignorancja. Każdy inwestor, który inwestuje, sprawdza fundamentalnie spółkę, czy jej przychody rosną, czy wszystko w bilansie się zgadza, czy dana spółka generuje przychody, czy nie jest zbytnio zadłużona, czy ma potencjał wzrostu na przyszłość. I jeśli to wszystko się zgadza, jeśli, jeśli spółka nie ma żadnych takich czerwonych flag, które mogą nas, nas ostrzegać o jakimś upadku spółki albo zmniejszeniu przychodów, albo że spółka nie spełni naszych warunków, które sobie założyliśmy przy kupnie spółki, no to wtedy jesteśmy, można powiedzieć, bezpieczni. Bo no oczywiście spółka może też zakłamywać albo coś może się zdarzyć, ale na to nie mamy wpływu. Jeśli inwestor przeanalizuje fundamentalnie spółkę i z tej analizy fundamentalnej wyjdzie, że ta spółka jest poprawna, że, że to jest dobra spółka, że warto w nią zainwestować, to taki inwestor nie ignoruje ryzyka. On podejmuje ryzyko w danej spółce, określa to ryzyko, czy ono jest małe, czy jest duże i zakupuje daną spółkę. Jeśli ktoś podchodzi do zakupu w taki sposób, że po prostu kupuje spółkę bez żadnej analizy, bo tak, bo myśli, że w akcjach się tylko zarabia, no to tutaj popełnia błąd. W tym momencie jest duże ryzyko, że ta spółka jest zła i że ta spółka poniesie straty i że ten inwestor straci swoje pieniądze. Jak wiadomo, inwestujemy nasze dodatkowe pieniądze. Niektórzy są na tyle zdeterminowani, że nawet inwestują, gdy nie mają poduszki. No i wtedy też może się zdarzyć, że no stracą te pieniądze, które tak naprawdę sobie ciężko odłożyli.
Proszę nie ignorować ryzyka. To też jest taki dla początkujących i też dla zaawansowanych. Chociaż zaawansowani inwestorzy, oni analizują spółki. Ja staram się, gdy wchodzę do spółki, przeanalizować ją fundamentalnie. Wtedy czuję, że ta, czuję tą spółkę, czy ona jest ryzykowna, czy ona jest dosyć stabilna, czy ma te perspektywy. Też ją obserwuję kilka miesięcy. Wtedy dopiero podejmuję decyzję, czy wchodzę w daną spółkę, czy nie. Trzeci punkt, trzeci błąd, który wydaje mi się jest ze mną teraz. Zakochiwanie się w spółkach. Taką pierwszą moją spółką, w której się zakochałem, jest X T B. Jednak ta spółka ma dalej perspektywy, ale mam takie poczucie, że jeśli coś się w tej spółce totalnie zepsuje, to będzie mi ciężko z niej wyjść. Już jest to taka fajna spółka, która mi się podoba, którą mam od początku, tylko że ona jest akurat fajna, generuje coraz większe zyski, ostatnio mniejsze niż konsensus, dlatego cena akcji spadła, ale fundamentalnie w spółce nic nie siadło, nie padło. Dlatego nadal utrzymuję tą spółkę. I tutaj jest bardzo trudny element, bo musimy trzymać, oddzielić emocje od inwestowania. Ta spółka nie wie, że ja w nią zainwestowałem, nie wie, że ja mam do niej na przykład sentyment i giełda nie, nie czuje litości. Jeśli ogół, konsensus stwierdzi, że dana spółka nie wykonała tego, co oni założyli, oczywiście ja mam inne założenia, mogę mieć założenia spójne z konsensusem i wtedy też bym sprzedał tą spółkę. No i wtedy ta spółka spada, jej cena akcji spada. Akurat tutaj dla mnie jest ok, bo cena spółki spadła, ale fundamentalnie u mnie się zgadza. Wzrost przychodów był, liczba klientów rośnie o pół miliona, także tutaj jest ok. I moim zdaniem tutaj trzeba też czasem podchodzić bezlitośnie, czasem trzeba odciąć się od danej spółki. To jest jak przecięcie pępowiny. Początkujący inwestorzy nie wiem, czy takie coś mają. Ja takiego czegoś nie miałem na początku i wydaje mi się, że może być to problem bardziej dla zaawansowanych inwestorów. Nie wiem, jak ty uważasz, jeśli sądzisz, że może tak, tak nie jest. Mi się wydaje, że tak jest. Jako mam tak w przypadku X T B. Będzie mi ciężko wejść z tej spółki. Póki co ona spełnia moje warunki, dlatego z nią zostaję. Zobaczymy, jak będzie później. Tak więc miłość do spółek To jest zła miłość, lepiej zostaw to w życiu prywatnym, tą miłość na życie prywatne przenieś. I tutaj nie ma co tam dyskutować. Trzymaj się swoich założeń. Jeśli spółka je spełnia, trzymaj ją. Jeśli nie spełnia, warto te, te fundusze, te pieniądze przenieść do spółki, która, która lepiej tymi twoimi pieniędzmi będzie zarządzać i przyniesie większe zyski. Błąd czwarty. Skakanie z kwiatka na kwiatek. No i mi się wydaje, że to też wynika z braku strategii. Tak naprawdę jeśli przeanalizuję spółkę, wiem dlaczego ją kupiłem, to nie chcę z niej wychodzić pieniędzmi, gdyż wiem jaką ona ma wartość i że w przyszłości ona może być droższa i przynieść mi dodatkową wartość. Przy braku takiej strategii, no skaczemy z kwiatka na kwiatek, bo kupiliśmy daną spółkę, powiedzmy, że spadła o trzy procent, ja też tak miałem, dana spółka spadła o trzy procent, mówię, o, coś jest nie tak, jeszcze nie byłem przyzwyczajony do tego, że spółka skacze góra, dół, góra, dół, czasem więcej niż trzy procent i po prostu sprzedawałem daną spółkę, kupowałem drugą, ta druga powiedzmy urosła, znowu spadła, znowu sprzedałem i to, to nie jest dobra strategia. To jest strategia, dzięki której możemy stracić pieniądze. Też nie wiem gdzie, ale czytałem taki artykuł, że skakanie z kwiatka na kwiatek powoduje, że tracimy najlepsze, najlepsze wzrosty. Bo jeśli skaczemy z kwiatka na kwiatek, załóżmy jest spółka A i B, sprzedaliśmy spółkę A po małym spadku, spółka A odbiła o dziesięć procent, przeszliśmy na spółkę B, spółka B spadła znowu o dwa procent, przeszliśmy na spółkę C, znowu, znowu wzrost i wszystkie wzrosty nas omijają, albo częściowo omijają, że w połowie wzrostu zbyliśmy tą spółkę. To jest zła strategia, która często nie przynosi wymiernych zysków. Pamiętajcie, trzymajcie spółki, które dla Was wygrywają. Człowiek często ma problem ze sprzedażą spółki, która spada, a nie ma problemu ze spółką, która przynosi mu pieniądze, żeby sprzedać. Ja tego też nie rozumiem, ale potwierdzam, tak jest. Jeśli spółka rośnie, <clears throat> to jest mi łatwiej ją sprzedać. Jeśli spółka spada, jest mi trudniej ją sprzedać. To jest nielogiczne, bo tu tracę pieniądze, gdy spada spółka, ale nie chcę jej sprzedać, jakoś mi żal, tak? Żal mi tej straty, a jeśli spółka przynosi mi zyski, no to z chęcią bym zrealizował, mam pieniążki, tak? Także proszę, to jest zła strategia, ja popeł- też popełniałem ten błąd. Skakanie z kwiatka na kwiatek to nie jest dobra rzecz. Najlepiej wybrać długoterminowy wzrost, wartościowe spółki i tego się trzymać.
Tego się trzymać dwa, trzy lata, najlepiej latami. Najlepsze w ogóle, idealny portfel to jest taki, który całe życie się trzyma. Kupujemy spółki, one po prostu rosną, mają dobry plan na rozwój, cały czas się rozwijają. Takie spółki są najlepsze. Piąty błąd inwestora to jest brak edukacji. Przyznam szczerze, że ten błąd mnie akurat nie dotyczy, bo gdy zacząłem inwestować, gdy zacząłem inwestować w spółki, wchodziłem najpierw, i też Wam radzę wchodzić ma- małym kapitałem, żeby zobaczyć, jak Wasze emocje na Was wpływają, jak skoki na tym małym kapitale do Was docierają. Czy pojawia się panika, czy chcecie szybko wychodzić. I to jest też fajna lekcja, jak można się nauczyć panować nad sobą, bo jeśli przy małych kwotach nie panujecie już nad emocjami, to przy dużych kwotach tym bardziej nie będziecie panować. A ja zauważyłem, że jeśli inwestuję małymi kwotami, cały czas małymi kwotami, oczywiście tam co miesiąc ta kwota rośnie, rośnie, rośnie i w końcu zdaje, będzie to duża kwota, tak? Ale ja się przyzwyczaiłem, przyzwyczajam się do tej kwoty, do tych spadków i wzrostów, do tego falowania na tej giełdzie i wiem, że są spółki, które spadną tam osiem procent, są spółki, które wzrosną trzy procent, nawet dziesięć procent i warto cały czas się edukować. Ciągła edukacja to jest klucz, mi się wydaje, do, wszy- do wszystkich dziedzin życia i także do inwestowania. Jeśli chcesz zacząć inwestować, edukuj się, oglądaj jak najwięcej filmów, czytaj jak najwięcej książek, najlepiej konkretnych książek albo konkretnych filmów o danych tematach. Ja polecam, jako że jestem fanem analizy fundamentalnej, zgłębić analizę fundamentalną. Nie jestem day traderem. Dla mnie, jeśli inwestujesz na akcje w trybie dziennym, to jest troszkę tak jak ruletka. Jakby abstrahujesz całkowicie od tego, co się w spółce dzieje, czym ta spółka jest, co ona robi, jaki ma plan, czy jest zadłużona. W ogóle cię to nie interesuje, tylko patrzysz na wykres. Dla mnie to jest czysta ruletka. Bardziej pewnie czuję się, gdy przeanalizuję spółkę, wiem, co ona robi, jaki ma plan i wiem, na czym stoję, bo w ten sposób zwiększam swoje szanse na zysk, bo czuję się bardziej pewnie. Jak mam przeanalizować spółkę, gdy nie wiem nic o giełdzie, gdy nie wiem, na jakie wskaźniki patrzeć, gdy nie wiem, jak analizować bilans spółki, gdy nie wiem, na co patrzeć. Także ten brak wiedzy powoduje, że chodzę na ślepo i nie wiem tak naprawdę, co mam zrobić.
Dlatego polecam, jeśli chcecie się nauczyć, to początkowo inwestujcie małe kwoty, zainteresujcie się, wyedukujcie i w miarę czasu, upływu czasu, w miarę zwiększenia waszej wiedzy, nabierania pewności i zdobywania i korygowania waszej strategii, żebyście wtedy dopiero podejmowali bardziej ryzykowne decyzje, ale takie, które są z wami w zgodzie. Nigdy nie inwestujcie wbrew sobie, pod wpływem emocji. Tu chodzi właśnie o to, żeby zachować czysty umysł i opierać się na faktach i mieć też dystans do siebie, bo to mi się właśnie podoba to w giełdzie, że to jest taka walka z samym sobą, ze swoją, e, ze swoimi emocjami i tak naprawdę największym twoim wrogiem jesteś ty sam i moim wrogiem jestem ja sam i trzeba to sobie uzmysłowić, że jesteśmy, że ja jestem tylko człowiekiem i że też popełniam błędy i na tych błędach się uczę. Ja też dużo filmów obejrzałem, takich jak ten i mam nadzieję, że coś komuś pomogę, że, że jeśli ja popełniłem te błędy, to mam nadzieję, że może też je popełnisz, ale w jakimś małym stopniu, że później ich już nie będziesz popełniał, że tak naprawdę mm, ucząc się na moich błędach będziesz już mądrzejszy. Oczywiście to jest tak jak z jazdą na rowerze, że jeśli ja ci powiem, no musisz wsiąść na siedzonko, pedałować i jedziesz, tak? To tu jest tak samo, no musisz wsiąść na ten rower. To ty musisz sobie zainwestować te pieniądze i ta praca leży po twojej stronie. Także tu masz, jeśli chcesz inwestować, pracę domową do odrobienia. Tak więc polecam, polecam. Tak więc to, co dzisiaj powiedziałem, te pięć błędów, to nie jest teoria, to jest praktyka, to jest prawdziwe życie tysięcy ludzi. Niektórzy ludzie poddali się po tych błędach, po utracie pieniędzy. Dlatego też krążą po świecie historie, że ludzie stracili majątek na akcjach, że tam nie warto iść, że to jest zgubne. I być może też kiedyś stracę ten majątek, nie wiem. Ale mam poczucie, że jeśli analizuję, jeśli te spółki są dobre, to w sumie nie mam powodu sądzić, że będzie inaczej, że te spółki mnie zawiodą. Prawdopodobnie któraś mnie zawiedzie i tu też wchodzi w grę dywersyfikacja.
Jeśli boisz się na początku inwestować w akcje, w pojedyncze akcje spółek, jeśli nie wiesz, co z tym robić, tutaj u góry jest link o inwestowaniu w E T F-y. Tam wyjaśnię, co to jest E T F. Jest to duża dywersyfikacja portfela, także nie ma się co martwić, bo to jest dużo spółek. Oczywiście indeksy też spadają, też trzeba na to być przygotowanym, ale dla początkujących inwestorów, którzy chcą inwestować pasywnie, nie chcą analizować spółek, nie mają na to czasu, to to jest dobra opcja. Także link u góry, możecie sobie obejrzeć. Dla bardziej chętnych inwestorów, którzy chcą posiąść wiedzę, troszkę się douczyć, możecie zajrzeć tutaj na drugi filmik o wskaźnikach, takich podstawowych wskaźnikach, dzięki którym coś można już wyczytać. Jak to sama nazwa mówi, to są wskaźniki, one wskazują, jaka może być dana spółka. Oczywiście to musi być dalej poparte analizą fundamentalną. Jest dużo filmów na internecie, które to zgłębiają, są książki. Także edukujcie się, edukujcie się i jeszcze raz się edukujcie. Także podsumowując, zainwestuj w wiedzę, planuj, trzymaj swoje emocje na smyczy, nie daj im się tutaj rozhulać i nigdy nie zakochuj się w akcjach. Tak bym podsumował ten cały odcinek. Giełda niestety nie wybacza głupoty, ale bardzo premiuje, jak się przygotujesz, takie przygotowanie, weryfikację. Także pamiętaj o tym. Na dzisiaj to już koniec. Życzę Ci samych zysków i do następnego odcinka. Hej!